Jeżeli chodzi o nasze przychody ze stref płatnego parkowania, to zauważyliśmy, że no w tym roku były to niemalże no, rekordowe jak dotąd przychody. Na pewno na to wpływ miała przede wszystkim pogoda, gdzie no, w tym roku, patrząc na, na długi okres, ta pogoda nie rozpieszczała, było dużo deszczu, dużo, dużo wiatru, niska temperatura, dlatego też turyści przede wszystkim no, z, z racji tego, że nie mogli korzystać z plaży, postanowili zwiedzać miasto.
Jeżeli chodzi o samą strefę płatnego parkowania, to przychody z tego tytułu w lipcu wyniosły blisko czterysta tysięcy złotych.
Jeżeli chodzi o inne parkingi, to takie dwa nasze kluczowe parkingi, parking na Kasprowicza, tutaj zanotowaliśmy blisko trzydzieści czterdzieści tysięcy więcej niż w zeszłym roku w lipcu. Natomiast jeżeli chodzi o parking na Fredry, też oczywiście z uwagi na to, że odeszliśmy od systemu szlabanowego, powiedzieliśmy do, parko, do parkometrów, z tego tytułu ten parking w lipcu zanotował blisko sześćdziesiąt tysięcy więcej.
Wzrost odnotowano także w przejazdach autobusów, chociaż taką tendencję zaobserwowano już w ubiegłym roku. Głównym czynnikiem jest tutaj sytuacja ekonomiczna i wysokie ceny paliw, a co za tym idzie, większa liczba turystów przyjeżdża do Kołobrzegu pociągami, a potem przesiada się na pojazdy komunikacji miejskiej.
Mnie najbardziej cieszy to, że zauważamy w sezonie zdecydowanie większe zainteresowanie płatnościami mobilnymi, płatnościami elektronicznymi, głównie kartami bankowymi w autobusach. I tak naprawdę pierwszy raz w tym sezonie mieliśmy taką sytuację, że w sezonie sprzedawaliśmy zdecydowanie więcej biletów tą, tym sposobem niż u kierowców, także to naprawdę cieszę, bo tylko w lipcu i aplikacjami, i kartami bankowymi pasażerowie kupili bilety na ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Aktualnie komunikacja miejska obsługuje jedenaście linii autobusowych regularnych, jednak w związku z remontem ulicy Zdrojowej linia numer osiem jest zawieszona. Warto również wspomnieć, że od tego roku wszystkie parkometry w naszym mieście posiadają płatność kartą, a dodatkowo w tym miesiącu została na nich uruchomiona płatność Blik.
Zachęcam do tej płatności, dlatego z uwagi na to, że w Kołobrzegu mamy troszkę problem z zasięgiem komórkowym, więc ten zasięg z płatności kartą często powoduje, że ta płatność jest bardzo, odbywa się bardzo długo, czasami trzydzieści czterdzieści sekund. Natomiast tego problemu nie ma przy płatności blikiem. Także tutaj zachęcam wszystkich korzystających ze stref, jeżeli chcą płacić elektronicznie, żeby w pierwszej kolejności korzystali z blika, bo ta płatność przychodzi bardzo szybko.